Pogrążona w smutku Szykulska wyznaje gorzko, świat się ode mnie odwrócił. Ewa Szykulska, siedemdziesiąt cztery litry, od ponad dwóch lat żyje samotnie, po śmierci ukochanego męża, Zbigniewa Parneja, z którym spędziła czterdzieści cztery lata. Na dodatek dopadły ją kłopoty zdrowotne, wymagające hospitalizacji i zabiegów chirurgicznych. To wszystko sprawiło, że aktorka, przez lata słynąca z optymizmu, zupełnie zmieniła podejście do życia. Ewa Szykulska, jedna z ulubionych aktorek Juliusza Machulskiego, która zagrała w obu częściach jego Vabanku, jedenastego września będzie obchodziła siedemdziesiąte piąte urodziny. Jak sama otwarcie przyznaje, jej świat zawalił się dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gdy zmarł jej mąż, Zbigniew Parnej, z którym tworzyła udany związek przez czterdzieści cztery lata. Aktorka straciła też siostrę, którą opiekowała się do końca. Ewa Szykulska udzieliła przerażająco smutnego wywiadu. W wyniku kumulacji nieszczęść, w najnowszym wywiadzie dla serwisu gazeta kropka p l Szykulska nie kryje, że ma wielki żal do losu o to, jak ją potraktował. Kiedy byłam szczęśliwa, miałam swoich bliskich, nielicznych, ale miałam, nie zwracałam uwagi na wiek. Opiekowałam się swoją fantastyczną siostrą czy równie fantastycznym mężem. Wiedziałam, po co wstaję z łóżka, chciało mi się. Jak zostałam sama, bo tak się zdarzyło, nie mnie jednej, nie użalam się nad sobą, ale zmieniło się moje patrzenie na świat. Nie jestem w stanie już tak bezwarunkowo kochać świata, bo mnie odtrącił. A może wystawił na próbę, zabierając mi bliskich? Ewa Szykulska opłakuje dwóch mężów. Ewa Szykulska była dwukrotnie zamężna. Jej pierwszym mężem był reżyser Janusz Kondratiuk. Zmarł siódmego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dwa lata później, w pierwszy dzień świąt drugi mąż aktorki doznał rozległego zawału. Nie udało się go uratować. Jak ujawnia Szykulska. Aż mi się płakać chce. I Janusz, i mój drugi mąż byli niezwykli. Ze Zbyszkiem byłam czterdzieści cztery lata, a z Januszem około ośmiu lat. Tak pusto, jak ich nie ma, na to wszystko nałożyły się problemy zdrowotne aktorki.
W listopadzie ubiegłego roku, zamiast na premierę filmu Uwierz w Mikołaja, w którym zagrała, Szykulska z problemami oddechowymi trafiła do szpitala. Tam określono jej stan jako ciężki. Ewa Szykulska straciła najbliższych, zmaga się z problemami zdrowotnymi. Szykulska ma za sobą dwie operacje krtani. Chociaż po śmierci męża zdecydowała się spełnić jego prośbę i raz na zawsze rozstać się z nikotyną, spustoszeń dokonanych przez lata nie dało się w pełni odwrócić. W rozmowie z portalem gazeta kropka p l wśród występków, jakich dopuściła się wobec własnego organizmu, Szykulska wymienia także napoje z procentami oraz opalanie się. Jak tłumaczy, nie pozostało jej nic innego, jak wziąć na siebie konsekwencje dawnych błędów. Widzę, że czas pracowicie wykonał swoją robótkę, a ja mu zgrabnie dopomogłam. Do tego cukrzyca, która niszczy ciało, a także oczy. No i co? Próbuję siebie taką zaakceptować, bo na poprawki urody nie umiem się zdecydować. Dziś patrzę na siebie i nie chce mi się kłaść płatków na oczy. Teraz już prawie oczu nie mam, ale widzę na tyle wyraźnie, że jestem w stanie odróżnić dobrych ludzi od marnych. Choć łapczywie pożerałam życie, dalej cierpliwie oczekuję na jeszcze kilka dań. Bo lubię to życie. Szykulska zawsze słynęła z ciętego języka, poczucia humoru i dystansu do siebie. Jednak spod jej butnych wypowiedzi wyraźnie przebija smutek. Zresztą sama aktorka przyznaje, że sytuacja dojrzała już do tego, by poszukać specjalistycznej pomocy, chociaż osobiście ma w tym względzie mieszane przeczucia. Jak ujawnia w wywiadzie. Niedawno zdecydowałam się pójść do fantastycznej pani doktor i chcę spróbować na własnym organizmie, czy w takich sytuacjach, jak moja, medycyna pomoże. Przekonałam się, że nie jestem w stanie poradzić sobie sama. Aktorzy bywają histerykami. Podchodzę do tego bardzo spokojnie i bardzo logicznie. Sprawdzam sama siebie.